Cześć! W dzisiejszym odcinku pomogę Ci zrozumieć, na czym polega proces gospodarki magazynowej. Jeśli zastanawiasz się nad metodą kontroli zużycia surowców w swojej restauracji, czy też zauważasz powstające w sposób nieoczekiwany braki surowca w swojej restauracji, dobrze jest zrozumieć, jak ten proces od momentu dostawy surowca do jego całkowitego zużycia wygląda. Patrząc na schemat, jaki dziś Ci pokażę, zastanów się, gdzie w Twojej gastronomii może tego surowca w sposób niekontrolowany ubywać. Zaczynamy! Prześledźmy zatem drogę surowca od dostawy do jego zużycia w typowym lokalu gastronomicznym przez pryzmat gospodarki magazynowej. W pierwszym kroku, jak wiesz, uzupełniasz magazyny, przyjmując dostawy. To, co aktualnie masz na stanie, to tak zwany stan magazynowy. Potem te surowce zaczynają się różnymi drogami rozchodzić, nie bez powodu nazywa się to rozchodem surowca. Tylko dzieje się to na różne sposoby, co zwykle jest powodem nieogarniania w pełni kontroli zużycia surowca przez wielu menedżerów. Rozbijmy to sobie zatem na kilka elementów. Najbardziej oczywistą drogą zużycia surowca jest sprzedaż. Każdorazowo, kiedy coś sprzedajesz, pomniejsza to Twój stan magazynowy, prawda? O jakiej ilości? O ilości określonej w recepturach sprzedawanych dań i napoi. Jeśli używasz w swoim lokalu programów komputerowych rozliczających zużycie surowców, to taki system, właśnie kierując się recepturami, pomniejsza odpowiednio Twój stan magazynowy. Tu kryje się kilka pułapek, ale o tym pod koniec tego odcinka. Pozostając przy sprzedaży, kolejną drogą rozchodu surowca jest sprzedaż tak zwana bankietowa. Nazwa nie ma tu znaczenia, chodzi o sprzedaż poza głównym menu, czyli imprezy zorganizowane, cateringi, a nawet tak zwane danie dnia, które nie ma swojej receptury w systemie. Czyli mowa tu o wszystkim tym, co sprzedajemy, a czego nie ma w codziennym menu z zapisaną w systemie recepturą. I tu trzeba uważać, bo o ile wszystko, co ma swoją recepturę w systemie, pomniejszy stan magazynowy automatycznie, to sprzedając imprezę z daniami, które nie mają swojej receptury, wystawiając rachunek za imprezę, zaewidencjonujesz jedynie sprzedaż. Zejścia surowców ze stanów już nie. Powiem o tym jeszcze dwa słowa w podsumowaniu. Ok, więc w dużym skrócie omówiony mamy rozchód surowców w wyniku sprzedaży. Jak widzisz na tym schemacie, cały ubytek surowca, który nastąpił w wyniku sprzedaży, tworzy nam kategorię rozchód ze sprzedaży i pomniejsza stany magazynowe. I teraz trzeba mieć świadomość, że poza sprzedażą w naszej gastronomii każdego dnia następuje również ubytek surowca niejako w oderwaniu do samej sprzedaży. Każdego dnia odnotowujemy przecież różnego typu straty. Pierwszą grupą takich strat są straty produkcyjne, czyli wszelkiego typu ścinki, wyfiletowane ości, odseparowane włókna, obierki i tak dalej.
Kolejna grupa strat to tak zwane posprzedażowe, kiedy coś zostało wytworzone, ale się nie sprzedało, jak ciasto z witryny wystawienniczej czy dania wyeksponowane w bemarach, których nie zdążyliśmy sprzedać i nie nadają się do sprzedaży w kolejnym dniu. Ostatnią grupę strat tworzą straty, nazwijmy je pozostałe, czy to powstałe w wyniku zepsucia się jakiegoś produktu, jego przeterminowania, czy w wyniku reklamacji, zwrotów dań, poczęstunku, czy prób kulinarnych szefa kuchni. Wszystkie te straty, jak widzisz, tworzą nam kolejną, równoległą do sprzedaży grupę ubytku surowca i również pomniejszają stan magazynowy. Omawiając w taki schematyczny sposób drogę surowca od dostawy po zużycie, nakreśliliśmy tym samym, na czym polega kontrola zużycia surowców metodą gospodarki magazynowej. Jak widzisz, aby taka kontrola miała sens, należy skrupulatnie pilnować każdej z opisanych dróg ubytku surowca, co nie zawsze w praktyce jest takie proste. No i na koniec kilka porad dla Ciebie w nawiązaniu do przedstawionego schematu. Po pierwsze, to o czym powiedziałem już przed chwilą. Prawidłowa kontrola zużycia surowca musi obejmować wszystkie rodzaje ubytków w Twojej gastronomii. Co z tego, że system komputerowy obliczy Ci zużycie wynikające ze sprzedaży po recepturach, kiedy to duża część surowca będzie wyciekać innymi drogami, o których powiedziałem. Po drugie, trochę w nawiązaniu do tego, o czym wspomniałem przed chwilą. Zanim oskarżysz kogoś z załogi o kradzież, sprawdź, czy tajemniczo zaginiony surowiec to nie jest w rzeczywistości sprzedaż poza recepturami, czy też straty, których nie wprowadziłeś do systemu. Po trzecie, pamiętaj, aby zdjąć ze stanu te surowce, które zużyłeś do wytworzenia sprzedaży bankietowej, czyli tej bez receptur. Po czwarte, jak łatwo się domyślić z przedstawionego schematu, ogromne znaczenie ma to, na ile aktualne masz receptury dań zapisane w systemie. Jeśli do danego dania zużywasz dwieście gram fileta z kurczaka, a w recepturze nadal widnieje sto pięćdziesiąt, tak jak wpisałeś to dwa lata temu, to jakość takich wyliczeń nie jest najlepsza, jak się domyślasz. I ostatnie. Całość tych rozważań można podsumować takim zdaniem. Twój koszt to nie tylko ta część surowca, która ląduje na talerzach Twoich gości. Twoim kosztem jest również to, czego na takim talerzu nie widać, czyli powstałe wokół tego straty i ubytki. Weź to pod uwagę, analizując koszty w Twojej gastronomii. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że pomogłem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Turbo Poradnika Gastronomii.